Polska na światowej arenie esportowej to nie tylko fenomenalni zawodnicy. To także coraz więcej i coraz ciekawsze imprezy esportowe. Po IEM-ie i finałach World of Tanks w Katowicach przyszedł czas na Dolny Śląsk. Dzisiaj, w ostatni weekend maja, ma miejsce jedno z najciekawszych wydarzeń esportowych w Polsce – eSport Now 2017. Jest to już druga edycja tego festiwalu. W tym roku event odbywa się na terenie wrocławskiej Hali Stulecia. Organizatorzy liczą na frekwencję w wysokości ponad 20 tysięcy osób. Wstęp jest bezpłatny, może przyjść każdy. Myślę, że warto. A dlaczego? Zobaczcie sami. Główną atrakcją dzisiejszego dnia jest finał turnieju Counter Strike Global Offensive GeForce Cup. Za naszymi plecami odbywa się właśnie drugi półfinał dzisiejszego dnia, gdzie nasi rodacy, notabene zwycięzcy poprzedniej edycji, Team Kinguin, prowadzą starcie przeciwko szwedzkiej załodze Red Reserve. Z kolei poranny półfinał to wspaniałe zwycięstwo Space Soldiers nad The Gatekeepers. Chłopaki wygrali z wynikiem 2-0, tym samym zapewniając sobie miejsce w finale. Jak dużo czasu zajęło przygotowanie tak dużego turnieju z tak dobrymi zawodnikami na tym poziomie?
Robimy dwa takie turnieje w roku, więc szykujemy przez jakieś 4 miesiące, po czym przez 2 miesiące mamy turniej. Pierwszy turniej mieliśmy 2 lata temu. On się zaczął jako taki typowo polski. No rósł, rósł, aż dorósł do w sumie międzynarodowego. W tej chwili mieliśmy graczy zarejestrowanych z 73 krajów.
Dobry gracz to nie tylko refleks, to także pewnie jakaś umiejętność analizy, myślenie strategiczne. Co trzeba w sobie mieć, żeby stać się faktycznie prawdziwym, profesjonalnym graczem?
Generalnie wydaje mi się, że jest masa czynników, która wpływa na to, czy gracz jest tym topowym, czy tam jest z tej średniej półki. Bardzo duży wpływ ma determinacja zawodnika i chęć osiągania sukcesów. No ale trzeba być też bardzo mocnym psychicznie, trzeba dużo czasu poświęcić na trening.
Fani League of Legends także znajdą coś dla siebie. Podczas tegorocznej edycji imprezy najlepsze polskie drużyny wezmą udział w Pucharze Polski ESN by Asus ROG. Spotkamy m.in. Digital Paradox, Raz, 2, 3 czy Pompa Team.
Jest z nami trener jednej z lepszych, najlepszych drużyn, właściciel Isamu, Pompa Team. Jak wam poszło wczoraj? Jak się zapatrujecie na dzisiaj?
Ogólnie oddaliśmy dwie mapy, żeby inni mogli też się cieszyć, że mogą chwilę tutaj pograć. A teraz zrobimy elegancko finał, żeby Marcinek i ekipa byli szczęśliwi.
Jest stres?
Nie, dlaczego?
Nigdy nie ma stresu.
Z taką drużyną nie trzeba się stresować.
Jednym z mniejszych turniejów, które mają miejsce podczas eSport Now 2017 jest m.in. LG Hearthstone Challenge, w którym biorą udział czołowi polscy zawodnicy. Turniej jest prowadzony na zasadzie Conquest Best of Five w trybie pucharowym z tabelką Double Elimination. Dlaczego tu się dzisiaj znaleźliście? Co tu się dzisiaj dzieje?
No, dzisiaj grają Kinguini, jest fajne wydarzenie sportowe, myślę. Myślę, że to fajny sposób na spędzenie niedzieli.
No mi się zdaje, że z okolicznych wydarzeń jest to jedno z fajniejszych eventów związanych z grami. No i można pooglądać coś, co wydaje mi się, że większość osób stąd lubi i czym zajmuje się na co dzień też.
ESN 2017 to nie tylko emocjonujące turnieje. Jeżeli masz ochotę, możesz sprawdzić najnowszy sprzęt, najnowsze tytuły, spotkać ulubionych zawodników, youtuberów, kupić sobie nowy, fajny gadżet, a to wszystko w czysto gamingowej atmosferze. Druga edycja eSport Now już za nami. Serdecznie gratulujemy zwycięstwa zespołowi Space Soldiers. Team Kinguin niestety w tym roku nie wystąpił w finale. Jednakże życzymy sukcesów i mamy nadzieję, że zobaczymy Was podczas tegorocznego Majora w Krakowie. W przyszłym roku miejmy nadzieję, że eSport Now dostarczy nam jeszcze więcej sportowych emocji i zgromadzi jeszcze więcej zapaleńców e-sportu. Do zobaczenia.